Przedstawimy teraz wyniki naszych badań, czyli skupimy się na narzędziach. Nasze kryteria pogrupowaliśmy w taki sposób, aby były jak najbardziej czytelne, wyłaniając aspekt techniczny, możliwość dodawania dokumentacji, możliwość dodawania multimediów, a także aspekty użytkowe. Oto nasza tabela, którą sporządziliśmy w trakcie badań. Oczywiście zielony kolor oznacza zalety, natomiast czerwony wady. Jak można już zaobserwować, Blogger posiada tylko jedną wadę, a jaką to omówię później, znaczy w trakcie prezentacji. Więc przejdźmy teraz do szczegółowego omawiania naszych badań. Jeśli chodzi o aspekt techniczny, serwisy spełniają wszystkie nasze oczekiwania. Wszystkie są darmowe i nie wymagają żadnych opłat nawet po kilku tygodniach, miesiącach, latach. Mają nieograniczony czas działania, czyli w sumie to się odwołuje do tej darmowości. Nikt nas nigdy nie ograniczy, czy możemy coś tworzyć, czy nie możemy. Posiadają wszystkie polski język, polski interfejs. Natomiast moja generacja i Golden Line nie mają innego języka do wyboru. <clears throat> Posiadają tylko język polski. Dużą rolę w e-portfolio odgrywa możliwość dodawania dokumentacji. Dokumenty takie jak tekstowe oraz kalkulacyjne, arkusze kalkulacyjne dodamy do Bloggera, Google Slides i Ninga. Możliwość osadzania plików prezentacyjnych istnieje w Bloggerze i Ningu. Natomiast możliwość osadzania prezentacji online, tworzenia i redagowania daje tylko portal Google Slides. E-portfolio wyróżnia się od innych dokumentów posiadaniem licznych artefaktów. Dlatego szczególną uwagę zwróciliśmy na możliwość dodawania multimediów. We wszystkich przez nas badanych można dodawać i osadzać grafikę. Możliwość osadzania wideo jest w Bloggerze, Google Slides, WordPress, MySpace i Ning. Natomiast jeżeli chodzi o pliki dźwiękowe, nie spotkamy ich ani w mojej generacji, ani w MySpace, ani w Golden Line. Ostatnią kwestią do poruszenia od strony technicznej jest aspekt użytkowy. Aspekty użytkowe. Zwróciliśmy uwagę na łatwość założenia, dlatego że dzieci Szkołach muszą mieć świadomość tego, że to, co robią, wymaga od nich zaangażowania, ale nie jest na tyle trudne, aby przekroczyć ich chęć do dalszego pracowania z tą metodą, więc łatwość założenia posiadają wszystkie, które zbadaliśmy. Niestety tutaj jeszcze odkryliśmy barierę technologiczną, którą stwarza WordPress i Ning nie dla wszystkich użytkowników Web 2.0. Te serwisy nie są proste, czytelne w dalszej obsłudze, w dalszym poruszaniu się po nich. Zwróciliśmy także uwagę na reklamy online, a więc nie ma ich, co jest niewątpliwie zaletą w Bloggerze, Google Sites, WordPressie i Ningu. Kolejnym takim aspektem było brak reklam dla dorosłych. Oczywiście staraliśmy się tak dobrać portale, aby żaden z nich nie miał reklam dla dorosłych, ponieważ w przypadku młodszych użytkowników sieci jest to bardzo istotne, aby nie spotykały się z reklamami dla dorosłych. Jak można było zaobserwować w pokazanej tabeli wcześniej, Blogger posiadał tylko jedną wadę, o której już mówiłam. Była to wada związana z umieszczaniem na Bloggerze prezentacji multimedialnej online. Tylko Google Sites posiadał taką ewentualność, ale uznaliśmy, że nie jest to wielka wada, ponieważ zawsze prezentację można zrobić u siebie na komputerze i umieścić ją później w ePortfolio. No więc oczywiście, <clears throat> ponieważ Blogger miał tylko jeden minus, wybraliśmy do naszej realizacji Bloggera i nasza realizacja portfolio przedstawia się następująco. Ponieważ zaczęliśmy pracować jako jedna grupa projektowa, chcieliśmy, aby nasze portfolio, z którymi zmagamy się już od października, miał jeden konkretny szablon, taki sam, aby pokazywał, że jest to grupa ludzi, która robi coś wspólnie. No i niestety wszyscy napotkaliśmy na swojej drodze problemy związane z wyszukiwarką. Nie działa ona jak należy, nie funkcjonuje, pracujemy nad tym dalej. No i przypuszczam, że za jakiś czas będzie można już spokojnie wyszukiwać w portfoliach to, co chciałby potencjalny odbiorca portfolii. Jednakże każdy z nas jest inny, to też ma inne swoje zainteresowania, a także plany, ale także popełnia też inne błędy i co innego sprawia mu trudność.
Na przykład nasz kolega Adam w wolnym czasie śpiewa z chórem, występuje z chórem. Natomiast jego problemem i to, co przeszkadza mu najbardziej w jego portfolio, jest brak komentarzy, ponieważ nie odzyskał, tak jakby nie otrzymał refleksji z zewnątrz, czy komuś się to podoba, co robi, czy nie. Lucyna Herok w wolnym czasie bawi się z dziećmi, spędza dużo z nimi czasu, rozwija zainteresowania związane z pedagogiką, a jej problemem od strony typowo technicznej było usunięcie subskrypcji, która w portfolio nie ma żadnego zastosowania i tak naprawdę jest zbędnym dodatkiem. Natomiast ja swój wolny czas przekładam na grę na gitarze i tutaj realizuję swoje zainteresowania, a moim problemem było kategoryzowanie etykiet tak, aby powstały główne działy wykształcenia, osiągnięć i umiejętności. To jest nasza bibliografia, z której korzystaliśmy. Bardzo <clears throat> Państwu dziękuję za wysłuchanie tej krótkiej prezentacji i zapraszam do wysłuchania naszych kolegów, którzy zajmą się metodą e-portfolio.